Są dwie pewne rzeczy, drodzy widzowie. Po pierwsze, to, że wy lubicie bardzo moje wyzwania, a po drugie to, że ja nie cierpię ostrych rzeczy. A to jest sos przed wami, który ma 357 tysięcy w skali Scoville'a. Ostry, testowany przeze mnie. Nie chciałbym go po raz kolejny w tym momencie spożywać, ale jeśli nie wygram dzisiaj draftu, będę musiał to zrobić. Więc zostaw, mordo, proszę łapkę w górę, zapraszam do drafciku i napisz komentarz, czy lubisz ostre rzeczy, bo ja nie cierpię. Okres świąteczny to też bardzo intensywny czas dla piłkarzy Premier League, dlatego wybrałem sobie kilka zdarzeń dotyczących następnej kolejki właśnie w tej lidze i przypominam, że partnerem dzisiejszego odcinka i oczywiście mojego kanału jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. Więcej szczegółów na temat gry bez podatku oraz szczegółów na temat kodu LACHU znajdziecie pod spodem, wchodząc w link, który macie w opisie. No ja tutaj sobie wybrałem 4 mecze i jak widzicie, zwycięstwo Liverpoolu dwiema bramkami, zwycięstwo Totków, zwycięstwo Crystal Palace, no i remis lub zwycięstwo Newcastle. Jak dobrze wiecie, bardzo lubię Manchester United, ale myślę, że tak to w obecnej formie będzie wyglądało. Dajcie znać, czy się zgadzacie z takimi moimi predykcjami, czy jednak nie. I pamiętajcie, że w ofercie Betclica znajdziecie również najlepsze ligi świata, czy też Ligę Mistrzów, Ligę Europy, Ligę Konferencji i wiele, wiele więcej. Więc po prostu wszystko, co potrzebne, macie pod spodem w opisie. Wchodząc w link, tak jak powiedziałem, nie zapomnijcie, że jeśli to wy zdecydujecie się obstawiać jakieś zdarzenia, to róbcie to przede wszystkim odpowiedzialnie oraz za niewysokie stawki i pamiętajcie, że obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie. Także tak jak powiedziałem, wiecie wszystko co i jak pod spodem, no i piszcie, czy Liverpool wygra tak wysoko, czy to coś inaczej się poukłada. Jestem ciekaw waszej opinii. Zaczynamy w takim razie, no muszę przede wszystkim wybrać dobry draft do grania. 4-3-1-2, czy to będzie dobra formacja? Tak. I teraz tak, najpierw trzeba wybierać mocne karty, przede wszystkim Vini na ST jak najbardziej będzie mi tu pasował. A czemu on nie wskakuje od razu na ST? Nie wiem. Mam nadzieję, że dacie kogoś lepszego. No, mam motywację jak nigdy, żeby zagrać dobrze w drafcie. Więc zróbmy od razu taką podmiankę o tutaj. Nakama, zobaczmy, kogo my tutaj wrzucimy. Lookman jest spoko, tylko on mi tutaj nie będzie się zgrywał. No dobra, ale weźmy tego Lookmana. Nie wiem, czy patrzeć na zgranie, czy patrzeć na dobre karty. Nie mam pojęcia. Jest Son. I Sona damy sobie od razu tu, bo będzie ładnie nam fineski ładował. Czyli musimy iść pod Premier League i pod La Ligę. Najlepiej jakby tutaj jakieś ikony wpadły, żeby to wszystko fajnie połączyły. Fede Valverde pod Viniego. Piękna sprawa, piękna karta. Zresztą dobrze wiecie, że uwielbiam tego gościa. A Tonali byłby dobry pod Sona. Ej, to jest spoko. Już wiadomo, że to nie jest ten sam klub tak jak u Viniego i Fede, ale jakoś to już taki swój zalążek ma i Yaya Touré spina to wszystko. Ej, spoko. Podoba mi się ta pomoc, też ten atak. Dobra, prawa obrona, zobaczmy. Kto to będzie? Thuram, bez zastanowienia. Thuram jest tak świetną kartą. Niesamowity. Co mamy dalej? Serie A.
Czy Serie A będzie? Weźmy na razie Serię A trochę pod tego Lookmana. Może on też w składzie zostanie. Jest też Militao albo... O dobra, jest Van Dijk. Chyba musimy iść w stronę Van Dijk'a. Takiej karty w takim drafcie nie mogę pomijać. I na lewej stronie Hernandez. Dobra, niech to będzie Hernandez. Czyli ta Liga Włoska już delikatnie nam się tutaj zaznaczyła. Zrobimy to nawet tak, żeby też spoko wszystko wyglądało. I na bramce kto to będzie? Przydałaby się ikona, to byłoby najfajniejsze. Co by tu wybrać? Nie wiem, czy Leno nie był najbardziej odpowiedni, bo to Premier League. Taką mamy podstawę, z tym musimy popracować trochę, żeby to lepiej wyglądało. No i zobaczmy dalej, jak to się prezentuje. Jest Bruno Fernandes. Bruno, może tutaj czerwone nie złapie tym razem. Plus 6 do zgrania. Świetnie. To akurat jest świetne. Co mamy dalej? Mamy dalej... Majno, tylko czy Majno by tutaj będzie... Czy on by zagrał? Ha, ha, ha. W moim pierwszym składzie, czy... No Laudrupa raczej nie. Weźmy tą Reiten. Wrzućmy sobie ją na ławkę rezerwowych jak coś. Bo tutaj niestety byłoby dużo mniej zgrania. I zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Dobra, sprawdźmy. O nie, no teraz to daje okropnie. Jakiegoś Ronaldo, Gullita, Beckham też może być oczywiście, David Beckham. Chyba zamiast Tonaliego wrzucimy sobie Davida. Myślę, że to będzie rozsądne. I co mamy dalej? Kogo ja tutaj potrzebuję jeszcze? Może środkowego obrońcy lepszego? Może jakiegoś napastnika rezerwowego? Ale tutaj już napastników nie dostaniemy. Sprawdzajmy, sprawdzajmy w takim razie, jak to będzie zaraz wyglądało. On nie może grać na środku, nie? Nie może. Jeszcze może być Darmian tutaj, ale czy Darmian będzie lepszy? No chyba nie. Kto nam został? Kto nam tutaj został? Tomori. No tego Tomoriego to mógłbym wrzucić, no plus 3 do zgrania i będzie miał... Dobra, zostawmy Tomoriego. Może ten zwykły Tomori sobie poradzi. Zobaczmy, ostatni to będzie bramkarz i może być to Sanchez. Wiesiu Goat, Wiesiu Goat, słuchaj, proszę nie zezłomuj mnie w pierwszej rundzie. Nie chcę jeść tego sosu. Jarzyna i Rooney na ataku. Dobry składzik, fajny atak. Fajny atak przede wszystkim. Dobra, drodzy widzowie, trzymajcie kciuki, żeby ten draft był draftem wygranym, chociaż ja was znam. Wytrzymacie kciuki, żebym odpadł w pierwszej rundzie i jadł ten sosik. No przecież to jest klasyka. O nie, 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 nie. Wayne Rooney, power shot, obronione to. Uff. Oj, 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 ale wyklikane. Sonic na 1-0, fart. Ta piłka została mi pod nogami, to jest totalny farcik. Myślałem, że będzie grał kick-offa.
Oj, to jest bramka. To jest bramka. Szybka odpowiedź Francescoli na 1-1. Za dużo miejsca mu zostawiłem. Ale tutaj bramek się sypie. 2-1 w 15 minucie, nawet w 14, co ja mówię. Sonic? Skończ to, Son na 3-1. Dobrze, lewa czy prawa noga obojętne, plus te piękne strzały finezyjne. Dlatego go wybrałem do składu oczywiście. Górą, odbij. I aj, dobrze, dobrze sobie to rozkminiłem, tylko czekajcie, bo może znowu kolejna odbitka, znowu bramka. 4-1. Dobrze jest presować, dobrze jest go presować w obronie, bo widzę, że się gubi. Wini, mamy bramkę na 5-1. Gramy dalej, szefie, czy nie? Chyba gramy dalej. A i znów po kick-offie daję mu strzelać bramkę. Bez sensu to jest, co ja robię. Po to wziąłem Sona. <laughs> 6-2. Nie no, nie zostawia się Sona w taki sposób. 7. <laughs> Too easy, too easy. Mamy koniec tego pierwszego dziś meczu. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. No pierwsze spotkanie obiecujące. Szkoda, że bez rage quitu zawsze szybciej by było. Zobaczmy, mecz numer 2 przed nami. Jako mały przerywnik otwórzmy paczkę 85+. Jeden zawodnik o cenie 8,5+. Czy będzie coś specjalnego? Niestety nie. Można skipnąć, nie wiem, czy nie Rodri to był, tak mi się wydaje. Ruben Dias, 8,8. No dobra, zobaczmy co... Aha, albo nie zobaczmy. Niestety. Może w nowym roku to ogarną. O, ładnie wjechał! Vini, Elastico i taki wjazd w pole karne. No proszę, tego się nie spodziewałem. Ale ładnie. A wiedziałem, że się przesunie. Wiedziałem, że się przesunie. 1-1, czyli coś tam ziomek ogarnia. Nie można go olewać. Dobra, Son, bo cię dogonią. Lepiej uderzyć i to dobić Beckhamem. David Beckham od słupka. 2-1. Pięknie.
Oj, nie zdążę, nie zdążę, niestety Dembele na 1, nie, na 2-2, nie na 1-1. Nie wiem, co ten ziomek kombinuje, ale przestał się ruszać i nacisnął pauzę. Albo mu się pad rozładował, albo chciał wyjść przy remisie. Uuuu, ale sanki poszły, chłopia, śniegu nie ma, ty tak jeździsz na dupsku. Czerwona kartka jeszcze, dobra, David, musisz. Panie David, spróbujmy w tamtą stronę. Strzelałbym w lewo, no ale zmieniłem. Myślałem nad środkiem, nad wcinką też. Dobrze, tego nie zrobiłem. Mamy 4 do 2, bo wynik się widzę zbagował. Jest 3-2. Ale jest 4. A kolega już chyba jednak pada otworzył na pewno. 5-2, więc jest dobrze. Będzie półfinał. Będzie na pewno już kolejny mecz wygrany. Okej, no chyba już teraz wyrzuciło go z meczu. 5-2. Szukamy kolejnego po prostu. Na razie idzie dobrze. Teraz znów jako przerywnik 3 z 10, 80 plus. Zobaczmy, proszę odkryć wszystkie karty po kolei. 85 najlepsze na razie. I 80, dobra, czyli 85, 84, 83. Chyba tak to wyszło. O nie, tego Olmo jeszcze wezmę. No okej. Półfinał, półfinał, drodzy widzowie. Zobaczmy, Van der Sar na bramce, Haaland na środku obrony. O, jaki to jest dobry skład. Trzeba uważać, trzeba uważać. No, stawka jest wam znana, mi też, więc muszę się postarać. Strzel, strzel, strzel. Nie wiem, ile razy naciskałem, ale mamy bramkę na 1-0. Jaja Touré. Dobra, próbujemy. Próbujemy, czad. Mam nadzieję, że wejdzie. Patrzcie. O, David Beckham! Ło, jakie widły! Chłopie! Nie no, co goś dał? Jak tam pająk mieszka, to się wyprowadził z całą rodziną i zaznaczył, żeby 20 najbliższych pokoleń nawet tam się nie zbliżało. Jakie okno! Wini, kończmy to. 3-0. 20 minuta. Mister Wini.
I mamy to, drodzy widzowie, mamy finał. Ale ta bramka Beckhama była przepiękna. W takim razie przed finałem jeszcze otwórzmy następne piki 80+. Otwieramy po kolei wszystko, niech nam się odsłoni. Czy będzie jakaś karta specjalna? 87 najlepsza, czyli 8-7, 8-4, 8-4. Okej, no czas na ostatni mecz. Oby nie jakiś Ronaldo Nazario na ataku i gościu, który greenuje wszystko, bo to mogą być problemy. Zobaczmy, co my tutaj mamy ciekawego. O, Di Natale. Oj, Di Natale, Dembele, Ginola, trzeba uważać. Na to trzeba uważać. Wiedziałem, że się przesuwa. Dobrze gościu gra, także trzeba będzie na to zwracać uwagę, że wiele takich zagrań może być bardzo dobrze ogarniętych. Nie mogę go lekceważyć. 1-0 w finale to dobra zaliczka, ale to dopiero początek. Oj nie! A, nie róbcie mi takich rzeczy w obronie. Kurczę, ale mi się tam zamieszał obrońca. 1-1. No, szukał, szukał i znalazł. 2-1. 20 minut do końca. Muszę teraz bardzo fajnie zagrać. Przede wszystkim w obronie. A to nie jest łatwe, bo gościu szuka tych wolnych przestrzeni. Super. Bruno Fernandes! Bruno na 3-1! Bruno! <laughs> Ja w ogóle to uderzyłem bardziej po to, żeby nie stracić głupio piłki. Myślę, dobra, lewa noga, bez fineski, po prostu strzelę po długim. Weszło. Drodzy widzowie, ja chyba potrzebuję po prostu dobrej motywacji, bo wygrywamy 3-1. Przeciężki mecz. Finał naprawdę chapeau bas. Olo, nie wiem, czy oglądasz, ale super, super grałeś. Także zobaczmy na podsumowanie, jak to wyglądało. 8-2, 5-2, 3-0, 3-1. Uff. O, inne trochę nagrody. W końcu nie te cztery paczki. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze na sam koniec. Zobaczmy, jak to wygląda. Najważniejsze jest to, że ten sos dzisiaj nie musi być spożywany. To jest ulga, serio. No, musiałem się chyba spiąć naprawdę dobrze. Czekajcie, bo nie wiedziałem, kto tam był. Czy to była karta specjalna? Nie, Stones, po prostu Stones, 8-5.
Kolejna paka, mega paka i zobaczmy, bez walkoutu, więc można sobie to też skipnąć. Kto w środku najlepszy? Zaha 8-1. I tu mi została chyba ta paczka premium. Tak czy inaczej, dziękuję wam za dziś. Dziękuję za kolejne fajne wyzwanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnych odcinkach, czy to z draftów, czy to z normalnych materiałów, takich z Ultimate Team też codziennych. Do następnego, mordki. Elo!